Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku będę opowiadał o testach akwarystycznych. Opowiem, jakie ja testy stosuję i w jakim celu je stosuję. Będziecie mogli wywnioskować, czy te testy są potrzebne, czy też nie. I sami ocenicie, czy to Wam się może przydać. Ci wszyscy, którzy śledzili mój kanał wcześniej, znają moje akwarium, wiedzą, że w tym akwarium 2 lata pływały dyskowce. No i ja starałem się tak prowadzić to akwarium, aby tym rybom w tym zbiorniku żyło się jak najlepiej, więc parametry były dostosowane w głównej mierze właśnie dla tych ryb. Teraz będzie zmiana aranżacji, zmiana obsady. Bardziej skupię się na roślinach, dlatego też stwierdziłem, że skoro zaczynam z roślinami, no a zbiornik jest na podłożu jałowym, pasowałoby wiedzieć, co w tej wodzie tak naprawdę się znajduje. Dlatego też zakupiłem testy akwarystyczne, zbadałem wodę, no i za chwilkę powiem, i co tak naprawdę udało mi się w tej wodzie wykryć takiego. Mam tu taką walizkę JBL-a. No i tak mamy tutaj KH, NO3, siarka, żelazo, potas, pH, magnez, CO2 i PO4. Są to podstawowe testy wody, jeśli chodzi o akwarium roślinne. I teraz można by zadać pytanie, czy te testy są tak naprawdę potrzebne. No, muszę Wam powiedzieć, że byłem zdziwiony, jak przeprowadziłem test wody, ponieważ w tej wodzie praktycznie nie było żadnych pierwiastków. Znaczy, one były, ale w znikomej ilości. Dlatego też nie jest dziwne już w tym momencie dla mnie, że niektóre gatunki roślin, nawet tych łatwych w hodowli, mało wymagających, a w zasadzie ja mam wszystkie mało wymagające, niezbyt dobrze mi rosły w tym zbiorniku. No i w sumie teraz wiem dlaczego. Tak prezentuje się ta walizka w środku. Jest tych testów sporo. Mamy tutaj takie fajne miejsce na zapiski. Ja tu sobie taki zeszycik włożyłem. Tutaj jest skala barw, jak te testy wszystkie przeprowadzać. Tak jak wspomniałem, te podstawowe testy. Ja tutaj dorzuciłem sobie też na amoniak test, który miałem zakupiony już wcześniej. No dobrze, do tego wrócimy, albo i też nie jest nam to na razie potrzebne.
Chcę się dokopać do tego. O, tutaj mamy jeszcze skalę. O, że uda się złapać. O, coś tam się udało. Skalę wartości dwutlenku węgla w stosunku do KH i pH możemy sobie tutaj mniej więcej oszacować. No i ja tutaj Wam powiem, że namierzyłem KH około 9, a pH 7,6. Czyli mam 8 mg dwutlenku węgla na litr, czyli praktycznie nie mam dwutlenku węgla, a ja podaję tak, ale ja wspominałem to na swoich filmach, że tego dwutlenku praktycznie nie mam. No i tutaj mamy taki gadżety, długopis, strzykawki. Ok, mniejsza o to. Spójrzmy na te testy. NO3 1, PO4 pół, żelaza praktycznie nie ma, KH 9, magnezu 0, pH 7,6 jak wspomniałem, dwutlenek węgla 7, potas między 2 a 3. No i teraz wróćmy z powrotem do roślin. No i teraz ja tak się zastanawiałem, czemu ta żabienica nie rośnie. No wiedziałem, że ona ma jałowe podłoże i nie ma z czego czerpać składników odżywczych, jeżeli chodzi o korzeń. Ale spójrzcie. Blada, jasne liście. No widać niedobory gołym okiem. No i teraz przejdźmy do tego, czy te testy są potrzebne. No skoro widać niedobory, ja to widziałem wcześniej, więc po co robić testy? Można byłoby się zapytać. Teraz przejdźmy pomału do hygrofilii. Ona tu stoi, powiem Wam, że z 2 tygodnie nie urosło praktycznie nic. Szczyty, zobaczcie, mizerne, totalnie niewykształcone. A kryptokoryna, no piękna. Jedna, druga, kryspatula trzecia, czwarta. Tutaj pięknie rośnie też kryptokoryna. I z drugiej strony też niczego sobie. Wszystko śmiga. Ale na przykład nurzaniec, chwast, moim zdaniem, traci mi liście. Ja go niedługo usunę, także nim się w ogóle nie przejmuję. Spójrzmy na mikrozorium. No coś tam rośnie. Nie mogę tu ostrości złapać. Ale powiedzmy sobie, że słabo. Mega słabo jak na mikrozorium. Druga strona, korzeń. No też słabo, nie? Te anubiasy, tragedii nie ma. No ale ja określiłbym, że to jest słabizna.
Słabo rośnie. Tutaj mam jeszcze niektóre rośliny w doniczkach, jak ktoś słusznie zauważył. Dlaczego ich jeszcze nie wyciągnąłem? Ponieważ jeszcze nie mam na nich pomysłu. Czy pomysł mam, ale jeszcze ich nie posadziłem, ponieważ cały czas tutaj coś się w głowie kotuje. No i ta żabienica słabo. Limnofilia świeżo posadzona, o niej nie będę wspominał. Tutaj też mam jeszcze świeże sadzonki hygrofilii pinatifidy. <clears throat> No, ona już by się pewnie dawno rozpuściła, gdyby miał wyższą temperaturę w akwarium, ale z racji tego, że nie mam już paletek, no to jakoś tam jeszcze sobie funkcjonuje drugi tydzień. Dopiero się ukorzenia, więc dam jej czas. No ale do rzeczy, bo mowa dzisiaj o parametrach i testach wody. No jak mogliście zauważyć po tych moich roślinach, no są niedobory, prawda? No i nie trzeba być jakimś alfa i omegą, żeby te niedobory dostrzec. No ale ciężko też powiedzieć, co jej tak naprawdę brakuje. I teraz gdybym miał akwarium na przykład na ziemi ogrodowej, tak jak prowadziłem wcześniej zbiorniki na ziemi ogrodowej, no to bym pewnie nie kombinował nic, nie kupowałbym żadnych testów, ponieważ by rośliny rosły, czerpałyby składniki z tej ziemi. Ja bym tylko pilnował podmian wody i święty spokój. No a mam akwarium na jałowym, gdyż robiłem ten zbiornik pod palety, także ono jest na piasku, dlatego też muszę nawozić tutaj rośliny do słupa wody. No i chcąc zacząć ten temat, stwierdziłem, że dobrze będzie najpierw tą wodę przetestować. Kolejną rzeczą, jaką zrobię, przetestuję wodę w akwarium, ponieważ, przepraszam, w kranie, ponieważ już nie pamiętam, jakie są wartości. Coś mi się tu ostrość rozjeżdża. I zrobię te testy. Będę wtedy miał obraz, czego mi w tym zbiorniku brakuje, no i jak robić, jak ułożyć sobie nawożenie. No i między innymi dlatego właśnie uważam, że warto robić testy, żeby mieć odzwierciedlenie tego, co się znajduje w zbiorniku, a potem z czasem wiadomo, że to nie ma najmniejszego sensu, no bo jeżeli ułożymy sobie jakiś tam plan nawożenia, zbiornik nasz zacznie funkcjonować i będzie wszystko ok, no to wtedy testy będą zbędne, bo już będziemy widzieli, że wszystko hula, robimy podmianki co tydzień, dajemy tyle i tyle nawozu, to po co robić testy? Wtedy już nie ma sensu, nie? Dlatego można też spróbować Metodą prób i błędów dojść do tego bez testów, obserwując rośliny. Ale ja tam stwierdziłem, że kupię sobie te testy, sprawdzę i będę miał pewność. Dlatego też właśnie sam jestem ciekaw, jak mi to dalej będzie wszystko wychodziło. Mniej więcej plan mam. Nawozy też już mniej więcej wiem, jakie zechcę zakupić. Podłączę pompę nawozową. No i będę Wam pokazywał, jakie są efekty. A we wtorek, już w najbliższym tygodniu, wtorek, środa, będą nowe ryby. Także dziękuję Wam dzisiaj za ten odcinek. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania odnośnie tych testów, pytajcie, piszcie. Jeżeli macie tutaj dla mnie jakieś sugestie, co jeszcze mógłbym dorzucić, albo wywnioskowaliście coś, z czym moglibyście mi pomóc, może doradzicie mi, jakich nawozów używacie. Oczywiście mniej więcej wiem, jaki chcę stosować, głównie oparte na solach. Będę starał się dozować to, czego mi brakuje. No ale liczę na wasze jakieś sugestie. Jeśli się film podobał, to oglądajcie następne. Trzymajcie się, cześć.